ŁKS Łódź wygrał 2-0 ze Stalą Mielec w piątej kolejce tego sezonu pierwszej ligi i w tym odcinku na gorąco tuż po tym meczu podsumuję to spotkanie, przedstawię Wam najważniejsze wnioski, jak zaprezentowali się poszczególni gracze ŁKS-u i generalnie czy ŁKS przekonał na 100%, czy wciąż było widać w tym spotkaniu, że jest jeszcze sporo do rozwoju, sporo do zrobienia, jeśli chodzi o grę ŁKS-u. To wszystko w tym filmie. Zapraszam! Generalnie ŁKS pozostawia po tym meczu wrażenie raczej pozytywne, chociaż na pewno nie da się powiedzieć, że to był jakiś wyraźny przełom, że to był zupełnie inny ŁKS. Co na plus, na pewno ta pierwsza akcja bramkowa, ten gol w 13 minucie, to wreszcie była taka koronkowa, wielopodaniowa, kombinacyjna akcja, bo trzeba przyznać, że przed tym meczem, i to wciąż chyba jest jeszcze nierozwiązany problem ŁKS-u, ale do tego przejdę, problemem było to, że ŁKS, jeśli zdobywał gole w tym sezonie z Polonią Bytom, ze Zniczem z Chrobrym, to raczej były przebłyski poszczególnych piłkarzy, jakaś dobra komunikacja pomiędzy dwoma piłkarzami, szybkie przejęcie, dośrodkowanie, cokolwiek, ale to nie było tak, że na przykład ŁKS rozpoczął akcję na własnej połowie albo blisko połowy przeciwnika, wymienił parę podań tak ładnie po prostu grupowo, kolektywnie, zespołowo i strzelił gola po takiej wypracowanej, wiecie, grupowej, drużynowej akcji. No brakowało tego typu momentów, a ten pierwszy gol to właśnie było coś tego typu. Szczepański miał wolną przestrzeń, trochę poholował piłkę, pociągnął i w optymalnym, w idealnym momencie wyłożył futbolówkę Norlinowi, on się nie zastanawiał, od razu zagrał do Piaseckiego, który trafił na pustą bramkę, musiał tylko napastnik ŁKS-u w tej sytuacji dołożyć nogę i to był plus, ta pierwsza bramka, bo to był gol, które po prostu chcemy oglądać i których brakowało ŁKS-owi w poprzednich meczach, więc tu była naprawdę fajna akcja bramkowa i oby takich więcej w wykonaniu ŁKS-u, bo po prostu było widać tę jakość, było widać to porozumienie i powoli widać te schematy w grze ŁKS-u, więc ta pierwsza akcja bramkowa zdecydowanie na plus i po prostu było widać tę jakość piłkarską, więc bardzo fajny gol i za to się należą wszelkie brawa ŁKS-owi, ale też sztabowi szkoleniowemu. I ogólnie ta pierwsza połowa była w wykonaniu ŁKS-u naprawdę przekonywująca, obiecująca. Wydawało się, że ŁKS ma kontrolę nad przebiegiem tego meczu. Brakowało klarownych, konkretnych sytuacji bramkowych, ale Stal w pierwszej połowie nie oddała ani jednego celnego strzału. Nie wiem, czy została zdominowana, bo to nawet nie była kwestia jakiejś zaskakująco dobrej gry ŁKS-u, ale po prostu sama Stal grała na tyle beznadziejnie, sorry, ale tak to trzeba określić, że ŁKS nie musiał się namęczyć, żeby wygrać i prowadzić 1-0. Niestety druga połowa już tak dobra nie była i to były takie trochę flashbacki, powrót do meczu ze Zniczem Pruszków, a nawet zaryzykuję tezę, że gdyby nie ta bramka Huseina Balicia na 2-0, To Stal w drugiej połowie na przykład zrobiła więcej niż Znicz Pruszków w drugiej połowie tego pierwszego meczu, bo naprawdę Mielczanie oddali kilka uderzeń, mieli kilka dogodnych sytuacji i parokrotnie Aleksander Bobek naprawdę musiał się wyciągnąć i popisać się swoim refleksem, zainterweniować, żeby uchronić ŁKS przed stratą bramki, więc tu zabrakło mi tej kontroli. Ona była w pierwszej połowie, ale w drugiej znowu to było takie, wiecie, bujanie się na tej linie i pytanie, czy się spadnie z tej liny, czy spadnie się w tę przepaść przysłowiową, czy też nie. Ostatecznie ŁKS nie spadł, uratował ŁKS Husein Balić, ale to znów fajnie był jednak indywidualny przebłysk, czyli ogólnie brawa dla Huseina Balicia. Przyjął piłkę dynamicznie na wyprzedzenie, ograł jednego przeciwnika, kolejnego położył, chłodna głowa, podanie do Lewandowskiego, który musiał to wykończyć. Super akcja Huseina Balicia, ale fakty są takie, że gdyby nie ten gol, nie ten przebłysk geniuszu Balicia, Austriaka, bo tak to trzeba określić, to znów ŁKS mógłby w tym doliczonym czasie gry w końcówce drugiej połowy, w końcówce meczu, no martwić się o to, czy dojedzie z tym 1-0, czy też nie dojedzie, więc zabrakło mi tej kontroli, zabrakło mi szybszego zamknięcia meczu, szybszego strzelenia drugiego gola, bo mam takie wrażenie, że naprawdę faktycznie w tej pierwszej odsłonie, gdzie Stal prezentowała się naprawdę słabo, ŁKS no, mógł po prostu bardziej, w większym stopniu pójść za ciosem, pójść po te kolejne gole, trochę takiej pazerności, chęci na te kolejne bramki mi zabrakło. Ogólnie pozytywne wrażenie, ale to nie jest mecz, który, wiecie, będziemy pamiętali latami. Najważniejsze jest zwycięstwo i całkiem niezły styl, chociaż w drugiej też te były te mankamenty, o których wspomniałem, no czyli brak tej kontroli, no i jednak Stal, która no miała w niektórych momentach zbyt dużo miejsca i czasu pod bramką ŁKS-u. Najważniejsze są jednak punkty, ja też to rozumiem, to też trzeba podkreślić i zdać sobie sprawę, że ŁKS teraz na przestrzeni 8 dni tak naprawdę rozegra 3 mecze, bo teraz piątek dom Stal Mielec, potem we wtorek wyjazd o 16 z Miedzią Legnica i potem znów powrót sobotą u siebie Polonia Warszawa. Ja wiem, że pewnie w porównaniu, wiecie, Barcelona, Real Madryt to oni co tydzień grają 3 mecze, znaczy 3 mecze w tygodniu, mecze co 3 dni, no ale w przypadku klubów pierwszoligowych, klubów jak ŁKS, czy nawet klubów Ekstraklasy, ogólnie rzecz ujmując klubów polskich, to nie jest takie oczywiste, więc ja rozumiem, że jest pewne szachowanie siłami, szachowanie, wiecie, po prostu no siłami, tym ile energii włożysz w dane spotkanie, więc to trzeba brać pod uwagę, ale wciąż uważam, że można było szybciej zamknąć to spotkanie, wrzucić ten piąty, szósty bieg w pierwszej połowie i zamknąć mecz w pierwszej odsłonie, bo Stal naprawdę grała bardzo słabo, a ŁKS tego nie wykorzystał, więc za to minus, chociaż no nie będę tutaj, wiecie, szerzył jakichś pretensji czy zarzutów wobec ŁKS-u, skoro jest wygrana dwoma bramkami, są kolejne 3 punkty u siebie, więc nie ma też szczególnie na co narzekać, chociaż na pewno indywidualnie na niektórych piłkarzy no można mieć zastrzeżenia, ale niektórych na pewno trzeba pochwalić za to spotkanie, bo zagrali po prostu bardzo, bardzo dobrze.
Chciałbym słowo więcej poświęcić Huseinowi Baliciowi, bo powiem wam szczerze, że to jest taki piłkarz, ja mam przynajmniej taką opinię, możecie mnie skontrować, ale to jest zawodnik, którego się nie da się nie lubić i to jest to tyle ciekawe, że to jest obcokrajowiec, niby też już nie 22-23-letni, tylko bliżej 30 Husein Balić, ale naprawdę to jest taki piłkarz, któremu kibicuję też z perspektywy tych kontuzji, które go nie opuszczały w minionych miesiącach i to na pewno była przyczyna tych gorszych czy braku regularności takiej stałej, wysokiej formy Huseina Balicia, to była ta przyczyna, ale sprawdziłem to. Od stycznia 2024 roku do kwietnia tego roku Balić w ŁKS-ie 3 gole, 0 asyst. Od kwietnia tego roku do tego momentu, do sierpnia, przez 4 miesiące w oficjalnych meczach 3 gole, 1 asysta Huseina Balicia, więc można powiedzieć, że powoli, powoli, ale jednak jest ten piłkarz na pewnej fali zwyżkowej, na pewnej fali wznoszącej, więc to jest bardzo pozytywna informacja, że Balić daje radę, bo faktycznie w takim piłkarskim prime, w najlepszym momencie to był przecież reprezentant Austrii, zawodnik, który strzelał gole i grał w europejskich pucharach z wielkimi firmami, jak z Manchesterem United, z Tottenhamem, z takimi drużynami mierzył się Husein Balić przed przyjściem do ŁKS-u i to widać w tych poszczególnych akcjach. Kolejne dobre wejście Balicia. Teraz to on zrobił praktycznie całą akcję, którą zamienił na gola Lewandowski 2 tygodnie temu z Polonią Bytom. To on trafił do 5-0, kończąc tę akcję przeprowadzoną przez Lewandowskiego, więc kolejny pozytywny sygnał wysłany do trenera Grabowskiego przez Huseina Balicia i oby tak dalej Husein, bo tak grając uważam, że prędzej czy później Austriak wyląduje w podstawowym składzie ŁKS-u, więc bardzo dobry występ Balicia, bardzo dobre kolejne wejście, przede wszystkim takie pożyteczne, dał konkret ŁKS-owi Husein Balić i to jest, jeśli chodzi o zmiennika, informacja najistotniejsza. Poza tym należą się słowa uznania Piaseckiemu, który ma czwartego gola. Wykończył sytuację w prostej sytuacji, okej, ale ważne, że się tam znalazł, no ale poza tym docenimy Piaseckiego za siłę fizyczną, to jak momentami się przypychał i wygrywał te pojedynki z obrońcami Stali, mógł pewnie mieć nawet więcej niż jednego gola, ale to trafienie jest najważniejsze, jeśli chodzi o napastnika, więc brawa dla Piaseckiego. Tylko jednego gola brakuje mu do Angela Rodado z Wisły i Łukasza Zjawińskiego. Oni mają po 5 bramek i są jak na razie liderami klasyfikacji strzelców w pierwszej lidze, więc Piasecki tak grając pewnie niedługo ich dogoni, zrówna się bramkami. Przypominam, że ostatnim napastnikiem ŁKS-u, który zdobył 10 goli w jednym sezonie, był Rafał Kujawa 6 lat temu w rozgrywkach 18-19. No, jeśli Piasecki podtrzyma tę skuteczność, to do końca września czy też października, jeszcze w tym roku kalendarzowym pewnie te 10 goli wyrówna Fabian Piasecki, więc kolejny dobry występ napastnika ŁKS-u i były obawy co do tego transferu, ale jak na razie Piasecki potwierdza, że no na swojej pozycji wyrasta na jedną z czołowych postaci pierwszej ligi, jeśli chodzi o napastników, więc brawa dla Piaseckiego za kolejny dobry występ.
I wydaje mi się, że no Piasecki, Balicz to są główne postacie, bo mówię, no niewiele się działo w tym meczu. Nawet patrząc po pozycjach, Bobek, bramkarz, okej, dobrze skutecznie interweniował, gdy nie miał takiej sytuacji, gra nogami na optymalnym poziomie. Dobry występ Bobka, co miał zrobić, to zrobił naprawdę kilka efektownych interwencji, za które plus. Kraczun i Rudol dobrze, dobrze się ze sobą komunikowali w defensywie i tu jakby była rzecz jasna. Napastnik Stali Mario Losada raczej wyczyszczony, praktycznie nie miał sytuacji w tym meczu hiszpański napastnik Stali Mielec. Löffelsend pewnie w statystykach wyglądał dobrze, jeśli chodzi o kontakty z piłką czy podania, ale nie miał aż takiego wpływu, wydaje mi się, na grę ofensywną ŁKS-u. W tym meczu Jasper Löffelsend, no i zdarzyło mu się chociażby takie jedno dośrodkowanie mocno niecelne. Książek dość nerwowo, ale trzeba zdać sobie sprawę z tego, że to jest wciąż chłopak dopiero 18-letni, wciąż ma gigantyczny potencjał, ja mu tego nie odbieram. Mateusz Wysokiński, spodziewałem się po nim nieco więcej, jeśli chodzi o jego pierwszy występ od pierwszej minuty w tym sezonie. No, przed tym meczem miał 6 kluczowych podań, był pomocnikiem ŁKS-u, który kreował partnerom z drużyny najwięcej sytuacji, wykonywał też w tym meczu praktycznie wszystkie rzuty wolne, rzuty rożne, stałe fragmenty gry, a nie przypominam sobie takiej sytuacji, gdzie Wysokiński nowy czy wyprowadziłby partnera na dogodną pozycję, stworzyłby mu dobrą sytuację strzelecką do zdobycia bramki, więc na pewno mogliśmy się spodziewać więcej po Wysokińskim. To nie jest tak, że go to przerosło, ale po prostu chyba oczekiwania były nieco większe. Ernst okej, nie na wybitnym poziomie, sam trener Grabowski wspominał, że jeszcze trochę czasu Niemiec będzie potrzebował na dojście do optymalnej dyspozycji, ale odnoszę wrażenie, że z każdym kolejnym rozegranym meczem Ernst radzi sobie powoli, ale coraz lepiej. Szczepański plus za przytomne, udane, jakby idealne zachowanie przy tym golu Fabiana Piaseckiego, gdzie przytrzymał piłkę, zagrał w punkt, więc to na pewno jest po prostu plus. Kolejny konkret dla Miłosza Szczepańskiego, który musimy odnotować i to na pewno działa na korzyść tego gracza. Norlin asysta też za to trzeba pochwalić właśnie Szweda. Poza tym niewiele było go w grze ŁKS-u. Krykun starał się, szarpał, ale to również nie było jego spotkanie. Ogólnie ta prawa strona ŁKS-u, Löffelsend, Krykun troszeczkę poniżej oczekiwań. Lewandowski plus za gola, Kupczak niewiele wniósł do gry ŁKS-u, no i Balić to już wspomniałem, no więc poza Baliciem, Piaseckim wydaje mi się, no i właśnie Lewandowskim to raczej ciężko wyróżnić resztę piłkarzy ŁKS-u. Mówię, to nie było jakieś wybitne spotkanie. Stal swoją drogą miała wyższe posiadanie piłki i oddała więcej strzałów, 10-8, co ciekawe, posiadanie piłki 55%, 45% na korzyść Stali. Najważniejsze, że jest zwycięstwo, no i teraz ŁKS gra z Miedzią Legnica, która jak na razie ma 4 porażki, radzi sobie słabo, ma nowego trenera Janusza Niedźwiedzia, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No ale w tak zaciętej, wyrównanej lidze najważniejsze jest Kolekcjonowanie, zdobywanie tych punktów, to udaje się ŁKS-owi u siebie, oby to prędzej czy później zostało przeniesione na wyjazdy, ale nie będę narzekał po tym meczu, widzę rezerwy, wciąż jeszcze nie wszystko stoi na optymalnym poziomie, ŁKS mógł zdominować Stal i wygrać naprawdę, pewnie podobnie jak z Polonią Bytom, bo Stal naprawdę dzisiaj nie pokazała niczego wielkiego, to się nie udało, ale czasami trzeba przepchnąć mecz takim, wiecie, niewybitnym spotkaniem, to udało się ŁKS-owi, więc trudno Łodzian za to krytykować, liczą się 3 punkty, one są, więc to jest najważniejsze, jeśli chodzi o ŁKS. No a my słyszymy się przy okazji kolejnej transmisji już właśnie we wtorek o godzinie pewnie 15:50, 15:55 ruszymy z transmisją przed meczem ŁKS Miedź Legnica, więc już teraz zapraszam. No a tutaj ŁKS odnosi zwycięstwo cenne, pewnie nie jakieś wybitne, ale cenne i to jest najważniejsze.